Siema wszystkim. Dzisiaj są wakacje. Gramy z Toca Boca i i ten. I ten musimy. Zaczynamy. Fajnie pójdę. Albo właśnie. Co ty, jak to nie będzie trudno. Albo idzieć, albo nie. A mnie to nie obchodzi. A co z tego? Idziemy na wakacje? Pewnie. Ale z godziny bez zaraz będzie. Okej. Okay. Co to jest? Co to jest? To widzowie. Okej. Zobaczycie, jak będzie. Jak będzie to, to jest miasto Bob, bo ten idziemy tu. Jak nie zauważyli. Kurde. Okej, jesteśmy tu. I idziemy tu z ojcem. O, chodź. Co to jest? Co, co to jest? No nie wiem. Chodź. Okej. O, kupimy to. A po co? Mamy w domu. A, a telefon? Mamy też. A laptop? Też masz. To co mam kupić? Gdzie to, to jest to kolega?
Co, on kłamie? Nie kłamie. A weźmiemy tableta? No. Tylko dwa. Po co? Jedno i ostatni dla ciebie jest. A kamerę mamy. Ale mój kamera jest, jest popsuty. Chcesz twój? Jasne, bo, bo nie miałem. Nie miałeś? Nie. Aha. Rozumiem. Rozumiem. Ty nie masz? O, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Pip. Ile to płaci? siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Mm. Ale taniej. Pip. A to kosztuje sto dziewięć złotych. Też to, też taniej. Pip. Ile to? Pip. Ile płaci? siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Wow. Będę wszystko kupować. A to kupimy? Też. Pip. Okej. Proszę. Do widzenia, do widzenia. O, oddaj! Co? To! Ha. Pamiętałem. Okej. Idziemy. Teraz. Okej. Dobra, idziemy do domu. Ale... No co ląduje? O, już. Gdzie mój kolega jest? Kupiłem. A. Okej. Przysłałem. Rodzinka? Ja cię. Okej. Mamy.
To tablet. To dla ciebie. A to dla matki. Oj, to nie matka. To jest dla... Co pani zabiera wszystkiego? Wszystko. Mas. Ej, ja też chcę. Co pani znowu ma? No nie wiem. Bo jesteś blisko? No, właśnie nie wiem. Chociaż będzie. Zamienimy. Wow. Ja mam swoje. Swój laptop? No. Nie, to jest mój. Twój? No. Idziemy, idziemy na wakacje? Pewnie. A co? Jest moc. Mogę. Oj. Książka to jest. Oj. Telefon, telefon, telefonu nie dzwoni. Daj ci schowam. Ciebie też schowam tableta, bo rozwalić i, i auto będzie rozwalać. Auto, telefony i tablety i laptopy i będzie nic. Trudno. A, a ojciec nie idzie. Ja nie idę. O, mówiłam, jak nie idziesz. O, pa. Kurde. Oj. A to, to dla ciebie. Oj, dla ciebie. Dla ciebie. I to dla. A to dla. Oj. Nie może tak być. Okej. Oglądam coś. To jest się wąsa, bo lubię wąsać.
Proszę. O, dziękuję. Szczęśliwy jesteś. Proszę. To dla ciebie. Aha. Proszę bardzo. <laughs> Nie mogę zamknąć. O. To, to po co to kupiłaś? No bo cię pomyli, pomyliłam. Pomyliłaś? A, widzowie.